Cześć! Żyjemy w ciekawych czasach, prawda? Takich, w których każda, nawet najgłupsza z rzeczy musi być smart. No bo przecież nikt z nas nie chce już tych starych i głupich urządzeń, które po prostu działały, o nie. Teraz już nawet zwykła waga musi mieć podłączenie do internetu, a co jak co, ale z wagi to ja korzystam dość często. Zapewne niektórzy z Was zauważyli, że z przedrostkiem smart zwykle idzie też jakaś kluczowa cecha, o której producent nie wspomina już tak otwarcie, a na czym mu ogromnie zależy dla osiągnięcia swoich własnych korzyści. Weźmy na przykład taki Smart Express do kawy. Ci, którzy oglądacie ten materiał w poniedziałek rano, na pewno zgodzicie się, że ekspres automatyczny to zbawienie. Klik i kawa gotowa. No chyba że trzeba odkamienić jednostkę, wyczyścić zbiornik na fusy, dolać wody, dosypać kawy czy zmienić filtr. Ale hola hola, gdzie z tym zamiennikiem? Tylko oryginalne części i akcesoria. No właśnie. Skąd nasz ekspres wie, że próbujemy trochę zaoszczędzić, wkładając nieoryginalny filtr do wody? Opowiem Wam dzisiaj o pewnym badaczu, który postanowił sprawdzić podobny mechanizm w elektrycznych szczoteczkach do zębów. Jak działa protokół NFC? Czego potrzeba, aby podsłuchać komunikację z jego użyciem? I wreszcie, co dzieje się, gdy w kryptografię zaczyna bawić się dwóch takich, którzy nie potrafią wymienić się hasłami? Zapraszam. Dobra, zacznijmy od początku. Producenci różnych urządzeń czasami sprzedają je z minimalną marżą, praktycznie nic na tym nie zarabiając. Dlaczego? Liczą po prostu na ogromne zyski ze sprzedaży materiałów eksploatacyjnych. No bo wiecie, po co komu drukarka z pustym pojemnikiem na tusz? Albo szczoteczka elektryczna ze zużytą główką. Prędzej czy później będziemy musieli wymienić zużyte elementy. I wtedy stajemy przed prawdziwym problemem pierwszego świata. Oryginał czy zamiennik? Oczywiście zewsząd jesteśmy przekonywani, że tylko oryginał dostarczy optymalnych doświadczeń oraz będzie w 100% kompatybilny z posiadanym urządzeniem. Zamienniki często bywają jednak znacznie tańsze, a przy tym oferują przyzwoitą jakość. Tylko skąd taka drukarka czy też szczoteczka wie, że używamy elementów prosto od producenta? Przyjrzyjcie się dokładnie waszym pojemnikom z tuszem albo tonerom, bo zasada jest taka sama. Widzicie tam taki mały mikrochip? Ten element odpowiada za komunikację z drukarką i za to, że nowy toner przedstawia się i mówi: jestem oryginalny, wszystko w porządku. Inny przykład? Proszę bardzo. Weźmy na przykład taki filtr do ekspresu do kawy w pewnym biurze. Niby kawałek plastiku z piaskiem w środku, a kosztuje krocie. I tutaj już nie znajdziecie żadnego widocznego na pierwszy rzut oka chipa. Więc skąd nasz ekspres wie, że wkładamy nowy filtr? W tym przypadku komunikacja odbywa się dzięki protokołowi NFC.
NFC, czyli Near Field Communication, to jeden z tych akronimów, które brzmią jak coś prosto z kosmosu. Ale nie dajcie się zwieść, to nie żaden tam sok z koncentratu, tylko coś o wiele bardziej intrygującego. Mowa o metodzie bezprzewodowej komunikacji, która pozwala na wymianę danych na małą odległość, nawet bez internetu czy innego Bluetootha. Opiera się ona na technologii radiowej, która działa na częstotliwości 1356 MHz. NFC znalazło z czasem swoje zastosowania w wielu dziedzinach naszego codziennego życia. Przede wszystkim jest często wykorzystywane w płatnościach zbliżeniowych. Możemy zapomnieć o przekopywaniu się przez portfel w poszukiwaniu karty płatniczej, ponieważ wystarczy przyłożyć nasz telefon do terminala płatniczego, aby dokonać transakcji. To szybkie, wygodne i, co dla wielu pewnie będzie zaskoczeniem, niezwykle bezpieczne rozwiązanie, które zrewolucjonizowało sposób, w jaki dokonujemy płatności. Co też może niektórych zaskoczyć, NFC nie ogranicza się tylko do płatności. Ta uniwersalna technologia znalazła swoje zastosowania również w innych obszarach. Możemy jej użyć do przesyłania kontaktów, linków, zdjęć czy plików między dwoma urządzeniami. Wystarczy, że zbliżymy nasze smartfony lub inną elektronikę wyposażoną w odpowiednie anteny i już możemy się dzielić informacjami w ekspresowym tempie. To idealne rozwiązanie, gdy chcemy przekazać komuś obok dane bez konieczności przepisywania ich ręcznie czy wysyłania przez jakieś komunikatory i inne maile. Poza telefonami technologię tę możemy spotkać czasem pod postacią specjalnych obiektów znanych szerzej jako tak zwane tagi. Możemy je umieścić wszędzie tam, gdzie tylko nam się podoba. Kupimy je w różnych formach i kształtach, od małych naklejek po eleganckie breloczki, czy nawet specjalne nakładki na telefon. Mieszkańcy bloków zapewne znają je w formie pastylek otwierających drzwi wejściowe czy bramkę do śmietnika. Tak, to dokładnie ta sama technologia. Naturalnie pojawia się w tym miejscu pytanie, jak to właściwie działa? Przecież tagi NFC są pasywne i nie wymagają żadnych baterii. Wszystko dzięki indukcji prądu. Gdy zbliżamy urządzenie odczytujące do tagu, generowane jest pole elektromagnetyczne. To pole dostarcza energii, która jest potrzebna do jego aktywacji. Dzięki temu procesowi w tagu zostaje indukowany prąd, który umożliwia odczytanie lub zapisanie danych w nim zawartych. Co jeszcze ciekawsze, działa to tylko na bardzo krótkim dystansie, zwykle kilku centymetrów. Musimy więc zbliżyć urządzenie z NFC wystarczająco blisko do taga, aby pole elektromagnetyczne mogło go wzbudzić, dostarczyć energii i rozpocząć komunikację.
Ten mechanizm ma pewną sporą zaletę. Dane z tagów nie są odczytywane przypadkowo przez inne urządzenia w pobliżu, ponieważ prąd jest generowany tylko wtedy, gdy urządzenie jest bardzo blisko. To podnosi bezpieczeństwo danych i chroni naszą prywatność. Chcecie jakiś przykład użycia tego w codziennym życiu? Jak będziecie następnym razem w centrum handlowym, to zwróćcie uwagę na małe naklejki lub elementy wyglądające jak przyciski naklejone na ścianach. To też tagi NFC używane przez ochronę. Gdy wykonywany jest obchód obiektu, pracownicy je skanują. Dzięki temu wiadomo, że ktoś faktycznie pofatygował się w każde wskazane miejsce, a nie tylko powiedział, że to zrobił. No dobrze, wiemy już mniej więcej, jak to działa. Sprawdźmy więc, jak można odczytać te wszystkie tagi i co z tą wiedzą można zrobić. Najpierw musimy zidentyfikować, gdzie w ogóle znajduje się układ NFC. No cóż, w przypadku naszej szczoteczki jest schowany w główce. Cyrill Künzi użył w tym celu darmowego programu NFC Tools, będącego kombajnem do odczytu, zapisu i klonowania naklejek i innych kart korzystających z tej technologii. Swoją drogą, narzędzie to można wykorzystać w wielu różnych celach. Przykładem może być sprawdzanie autentyczności kart kredytowych lub debetowych. Tak, nasze karty bankowe też mają wbudowane chipy NFC, które służą do bezstykowych transakcji. I pewne informacje na nich zapisane możemy tak po prostu odczytać. Oczywiście nie ma tu mowy o poufnych danych jak numer karty czy PIN, ale możemy sprawdzić, czy karta na pewno jest tym, za co się podaje. W niektórych przypadkach nawet możemy w ten sposób poznać wartość ostatnich dokonanych nią transakcji. Kolejnym zastosowaniem może być identyfikacja gadżetów typu smart, które wykorzystują technologię NFC. Takie urządzenia jak smart zegarki, opaski fitness czy nawet smart lalki także mogą komunikować się z naszym smartfonem za pomocą NFC. Głównie przy pierwszym podłączeniu, co oszczędza nam przepisywania dziwnych kodów i haseł. Wspomniana aplikacja, której użył Cyryl, pomaga zrozumieć, co tak właściwie te gadżety mówią do naszych telefonów. Narzędzie to jest również użyteczne w analizowaniu tagów, które są coraz częściej stosowane w marketingu. Możemy na przykład odczytać informacje zaszyte w plakacie firmowym czy ulotce reklamowej. To otwiera przed nami zupełnie nowy świat interaktywnej reklamy. No ale do brzegu. Szczoteczka sama się nie zhakuje. Po odnalezieniu odpowiedniego miejsca, w którym znajduje się chip, badacz odczytał wszystkie informacje, które główka wysłała do telefonu. Niestety część z nich była zabezpieczona kluczem. Nie pozwalało to na ich nadpisywanie bez jego znajomości. Intuicja podpowiada więc, że w tych miejscach ukryte są najbardziej interesujące informacje.
Cyryl zauważył, że niektóre segmenty danych wydają się powtarzać. Postanowił więc, że to będzie jego punkt zaczepienia. Zaczął od ustalenia, które segmenty danych odpowiadają za identyfikator produktu, liczbę wykonanych cykli szczotkowania czy status główki. To trochę jak szukanie w stogu siana klucza do tajemniczego zamka. Pamiętacie odcinek o oszustwach w grach? Opowiadałem wam w nim o narzędziu, które przeszukuje pamięć komputera w poszukiwaniu poziomu życia. Trzeba go było kilkukrotnie zmodyfikować i dzięki temu możliwym stawało się zidentyfikowanie dokładnego miejsca odpowiedzialnego za ten parametr. No właśnie, tutaj działa to bardzo podobnie. Mając do dyspozycji kilka różnych główek do szczoteczki, Cyryl odkrył miejsce, w którym zapisywany jest unikalny identyfikator każdej z nich, a także licznik czasu szczotkowania zębów. Okazuje się też, że nasza szczoteczka do zębów mówi o wiele więcej, niż moglibyśmy przypuszczać. I choć wciąż jest to dla nas obcy język, z pomocą narzędzi i technik takich jak inżynieria wsteczna jesteśmy w stanie zrozumieć, co chce nam przekazać. Ustalając miejsce, które chcemy zmienić, szybko odkrywamy, że jest ono zabezpieczone hasłem. No ale szczoteczka działa też bez podłączenia do internetu, więc w jakiś sposób musi następować wymiana tego hasła pomiędzy bazą a samą główką bez udziału serwera producenta. I tak jest w istocie, ale odkrycie go wymaga użycia kolejnego narzędzia o nazwie SDR. Zauważyliście, że większość skrótów jest trzyliterowa? Luźne spostrzeżenie. SDR to skrót m.in. od Software Defined Radio. Jest to technologia, która umożliwia przetwarzanie i odbiór sygnałów radiowych za pomocą oprogramowania zamiast tradycyjnych układów elektronicznych. Taki uniwersalny odbiornik i nadajnik, który można zaprogramować do działania prawie z dowolną częstotliwością. Dzięki SDR mamy możliwość odbierania i analizy różnych rodzajów sygnałów, takich jak fale radia, sygnały cyfrowe czy nawet satelitarne. Możemy dostosować parametry odbiornika, jak szerokość pasma czy częstotliwość, aby zarejestrować i zdekodować konkretne transmisje. Ta elastyczność sprawia, że SDR wykorzystuje się w różnych dziedzinach, takich jak amatorskie radio, badania naukowe, monitoring sieci bezprzewodowych czy nawet cyberbezpieczeństwo. Po ludzku mówiąc, mamy sprzęt, który jest w stanie odczytać praktycznie dowolną transmisję bezprzewodową na dowolnej częstotliwości. Praktycznie, bo oczywiście fizyki nie oszukamy.
Urządzenie to wygląda jak pendrive, a przynajmniej jedno z nich. Po umieszczeniu go w komputerze możemy podsłuchiwać, co w eterze piszczy. Zdziwicie się, ile komunikatów usłyszycie, pod warunkiem, że znacie właściwą częstotliwość. Ale do czego zwykle się tego używa? Możliwości są ogromne. Najprostszym zastosowaniem jest po prostu odbiór telewizji naziemnej. Tak, wystarczy taka mała przystawka i z komputera robi się telewizor. A może macie w domu radiowe wodomierze? One też wysyłają komunikaty, które łatwo można odczytać i wykorzystać do własnych celów. Powstał nawet projekt open source'owy, który umożliwia to z dziecięcą łatwością, pod warunkiem oczywiście, że nakładka radiowa nie szyfruje transmisji. No bo jeżeli tak robi, to niestety jesteśmy skazani na powolne odkrywanie hasła metodą brute force. Wróćmy jednak do naszej szczoteczki. Wiadomo już, czego i gdzie szukać, więc udało się zapisać całą komunikację główki do szczoteczki. Cyryl wielokrotnie włączał i wyłączał urządzenie, aby zapisać wszystkie komunikaty radiowe. Po raz kolejny intuicja podpowiadała, że pierwsze porcje danych powinny w jakiś sposób doprowadzić do wymiany kluczy szyfrujących. No ale jak z analogowych danych radiowych dostać dane binarne? Przechwycone dane radiowe nie mogą być od razu odczytane przez program do dekodowania. Muszą zostać przekształcone do nieco innego formatu. W tym celu badacz stworzył niewielki skrypt. Stosuje on filtr dolnoprzepustowy i przekształca dane na plik WAV z dwoma kanałami, które zawierają dwie składowe liczb będących częścią sygnału. Tak, liczb. Dokładnie to liczb urojonych, ale nie wchodźmy w szczegóły. Tłumacząc to na ludzki, filtr odsiał wszystkie zakłócenia i inne sygnały powyżej pewnej częstotliwości, a to, co zostało, wyglądało już na tyle dobrze, że można było przejść do kolejnego etapu tłumaczenia. Po drodze oczywiście było jeszcze kilka drobnostek, a ich szczegóły znajdziecie w materiale podlinkowanym w opisie. Na szczęście efekt finalny był na tyle dobry, że udało się odczytać komunikację, która przebiegała od szczoteczki do taga. To wystarczyło, aby wyłuskać z niej hasło. Tylko co to daje? Można zresetować wartość czasu pracy danej główki, a więc dać jej drugie życie, kiedy jej termin ważności już upłynął. Po co? W sumie to po nic. I tak warto ją wymienić z powodów higienicznych, ale fajnie wiedzieć, że się po prostu da. Wszystko w imię zasad i sprawdzania, co jest możliwe. Bo w sumie z praktycznego punktu widzenia przydatność tego haka jest mizerna. No, chyba że produkujecie części zamienne do szczoteczek. Co robić i jak żyć?
Dzisiejsza historia powtarza się od wieków. Bezpieczny protokół wymiany haseł jest tak samo istotny jak ich skomplikowanie. Ale już pewnie wiesz, że zapisywanie i przesyłanie danych wrażliwych w czystym tekście to coś, czego należy unikać jak ognia. Nawet gdy hasła są generowane na podstawie unikalnego identyfikatora główki szczoteczki i nie ma łatwej metody na odkrycie sposobu, jak to jest zrobione. Pamiętaj jednak, nawet kiedy sądzisz, że tego nikt nie zrobi, bo to zbyt szalone, zawsze znajdzie się jakiś pasjonat, który podejmie się wyzwania. Świat technologii pełen jest niezwykłych przypadków, jak klonowanie pastylek do śmietnika, czy urządzeń takich jak Flipper Zero. Może chciałbyś o nich usłyszeć? Daj znać w komentarzach. Pamiętaj, że w świecie IT nie ma miejsca na nudę. Odkrywanie i zgłębianie tajemnic może być nie tylko pasjonujące, ale również edukować i inspirować. I nawet zwykła szczoteczka może być naszpikowana ciekawą technologią do złamania. I to już wszystko na dziś. Tymczasem dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia.